Witajcie, z tej strony Generalis. Dzisiaj zaprezentuję Wam nową grę twórców Total War, najnowszą grę twórców Total War, Rome Total War 2. Postaram się stoczyć udaną kampanię, mam nadzieję, Rzymem. Pierwszy raz będę grał w ogóle tą frakcją. Wcześniej skupiałem się na innych, na Kartaginie bądź Egipcie. Chciałem zobaczyć dopracowania tej gry. No, wiele mi to pokazało. I bierzemy sobie tą frakcję, silną władzę. Ustawimy sobie poziom bardzo trudny. Już teraz to nie jest najtrudniejszy, bo jest jeszcze jeden poziom wyżej. Ale ze względu na to, że nie grałem wcześniej Rzymem, nie mam pojęcia, jakie tutaj będą problemy polityczne, dyplomatyczne, czy jakie tam jeszcze mogą być, to nie będę grał od razu na najtrudniejszym poziomie, ale wezmę taki, żeby był wymagający już w miarę, żeby gra była wymagająca, bo gra, która nie jest wymagająca, jest grą nudzącą. Więc załadujmy sobie kampanię. Już nam się wszystko załadowało bardzo ładnie. Gra świetnie wygląda, jak się na to patrzy, ale ma kilka stanowczych błędów. Miała nie poprawiać wcześniejsze części, ogólnie serii Total War miała być najlepszą, a jednak ma takich parę wad, które mnie bardzo wpieniają, gdy gram w tą grę. Po prostu ręka boska powinna raz porządnie nimi wstrząsnąć, bo co nam zabrali w porównaniu na przykład do Empire Total War, odniosę się do tej gry. Bardzo dużo nam zabrali. Zabrali nam możliwość rozbudowy ogólnie całej prowincji. Skupia się ona tylko na jednej rzeczy. Na rozbudowie miasta. Nic poza tym, tak? Miasto, koniec, nie ma żadnych wiosek, żadnych fabryk, żadnych tam takich pierdół. I to jest właśnie wpieniające, bo można było wtedy prowadzić bardzo fajne wojny, gdy były te wszystkie fabryki, to wszystko. Można było takie wojny nękane prowadzić. Tak nie miało się sił zbrojnych, aby ruszyć na stolicę. Można było osłabić wroga kategorycznie. Zająć jedną fabrykę, spalić, zająć drugą, spalić, wycofać, żeby nas nie zniszczyli. Takie wojny nękane można było prowadzić. Teraz już nie. To jest też takie, no niestety odebrali pewne możliwości prowadzenia wojen. Po drugie, taką coś, co moim zdaniem zrobili źle, to jest to, że mury budują się same. To mi się osobiście nie podoba, bo są pewne fortyfikacje, które powinny być priorytetami, są fortyfikacje, których nawet nie trzeba zbroić, bo leżą gdzieś tam w centrum kraju i w ogóle nie potrzebują tych murów. Więc uważam, że możliwość budowania murów jest bardzo ważna w systemie obronnym. Nie ma jej, to jest dupa.
I po trzecie, rzeczą, która najbardziej mnie wpienia w całej grze, jest ograniczona liczba generałów i to, że wojsko bez generałów nie może funkcjonować, że tak powiem, nie może nigdzie się poruszać. To jest bardzo denerwująca kwestia całej gry. No, rozwijmy sobie troszeczkę wiosek. Jak już wymieniłem wady gry, jeszcze jedna, jest jeszcze tak naprawdę jeszcze jedna podstawowa wada tej gry. Jest to fakt... Miałem coś powiedzieć, ale mi tak wypadło. Już pamiętam, o, co chciałem jeszcze dodać do wad tej gry. To jest wada też obrony tej gry. Jest to, że nie możemy sami sobie kształtować sił obrony w miasta, bo tylko są automatycznie. Dla wielu to może jest bardzo ułatwienie rozgrywki, tak? Bo jednak nie musi się zajmować, że tak powiem, pierdołami. Ale dla mnie nie. Ja osobiście wolę wiedzieć, gdzie ile mam wojska i jak mam bronić dany region. Bo gdy wiem, że tam są fortyfikacje, mam takich, takich ludzi, którzy robią to i tamto, to wiem, jak mam się nastawiać na strategię obronną. Wiem, gdzie mogę podsunąć siły, jak mogę je podsunąć i jak będzie przebiegała linia obrony. Nie wiedząc, co jest, że tak powiem, dalej tam, za tymi murami, no to niestety nie umiem stwierdzić, jak mam się bronić. No, toczymy wojnę, jak to Rzym oczywiście, może jakieś technologie. Na początku wezmę technologię gospodarczą, takie przyzwyczajenie z Empire Total War. Co my tu możemy? Możemy coś jeszcze rozbudowywać. Oczywiście to jest bardzo droga inwestycja, jak na razie patrzę, no, a coś nas stać. No i bardzo dobrze. Nie mamy technologii, aby zbudować warsztaty wojskowe, trudno. Zdarza się. A więc wioskę. Na początku tak powolutku zaczniemy się rozwijać. Bez większych jakichś tam wyniosłości. Na pewno trzeba będzie zniszczyć tych tutaj ludzi, których ja tutaj widzę. Nie wiem, ile jest ludzi tutaj w tej obronie tego miasta. Nie umiem tego stwierdzić. Na pewno jest bez murów, to takie tam bitwa otwarta. No i po drugie mamy być ciekawą, interesującą sytuację, gdyż możemy ich sobie zaatakować. Raczej możemy ich sobie zaatakować. No do Rzymu nam raczej nie podejdą. No ale któż to wie.
Zobaczę jeszcze, jaka jest sytuacja dyplomatyczna, bo to jest, może okazać się kluczem w tych rozmowach. Prowadzimy jakiś handel. Nie, nie prowadzimy handlu. Nie prowadzimy handlu. Bardzo dobrze. Dołącz do wojny przeciwko komu możemy dołożyć? Przeciwko twoje żądanie. Na razie ich nie wspieramy, bo nie toczą wojny. Fajnie, mamy do nich fajne nastawienie. Z tymi też mamy umowę handlową i bardzo dobrze. Z tymi zaczniemy wojnę, to jest raczej oczywiste. Z tymi nie mamy umowy handlowej, bo to niestety taki kraj. Sparta. Natomiast ci bardzo nas lubią, ja też ich bardzo lubię. Mamy umowę handlową. Mamy pakt o nieagresję. Może jakiś sojusz sobie, no na razie niska. No takie powiedzmy sobie nastawienie, takie mam na Kartagina, wiadomo, że nie będą nas lubić, to jest takie, że tak powiem, oczywiste na początku chyba rozgrywki. I ten Empire, nie wiem co to nawet jest za duperalowe państwo, ale... No więc co my możemy zrobić Rzym? No stoczyć w bitwę, no. Jedno z najlepszych cech tej gry to jest toczenie bitwy. Tym razem, bo mimo wszystko stoczę ją ręcznie, bo bardzo ładnie się prezentuje cały obraz tej bitwy. Naprawdę. Ale to zaprezentuję wam w kolejnym odcinku, że tak powiem, tylko i wyłącznie tą samą bitwę. Po krótkiej przerwie powróciłem. Roznieśliśmy oczywiście wroga. Ponieśliśmy pewne straty. O, nawet odznaczenie dostał nasz bohater. Postawimy w strategię. I uderzymy na to miasto. Zobaczymy, jak wygląda rozkład naszych sił. Tak, jest nas jeszcze chwilowo troszeczkę za mało, aby to zdobyć. I patrząc, no, ponieśliśmy pewne straty. Cofniemy się. Zmienimy też na to, żeby szybciej latał. Cofniemy się do Rzymu. Tutaj trochę podregenerujemy jednostki. I w następnej turze zaczniemy zbrojenia.
Nie na wszystko od razu będziemy mieli fundusze. Ten kraj powiedział ci wojnę. Oczywiście przyjmę tą wojnę. Szczodrze do Kartagina to przecież odwieczny wróg Rzymu. Trzy wojny przecież. Toczył Rzym potężne trzy wojny z Kartaginą. I tak bardzo Rzym obawiał się Kartaginy, że stolica Kartaginy została zrównana z ziemią po zdobyciu. I wielkie wyprawy Hannibala przez Alpy na Rzym to też jest przecież legendarne wojny, to przecież były. Jak wiemy, zwycięstwo odniósł nie kto inny jak Rzym. Wielka potęga ówczesna, panująca przez wiele dekad i wieków. No, zniszczyło tak naprawdę brak niewolnictwa. W pewnym okresie już nie podbijał Rzym nic. Brakowało mu niewolników albo wykupiali ci niewolnicy. Najazdy tych Germanów, tych Słowian. No, nie, zła władza po prostu była. Dało się to wszystko opanować. Wiemy, że mamy z nimi wojnę. Bardzo dobrze, że ukończono to ową budowę. Jestem zachwycony. Jak to damy więcej żywności, to damy więcej pieniędzy. Na razie postawimy na żywność. Jeszcze chcę sobie trochę ludzi doszkolić. Nie, nie, nie chcę generałów, ja chcę żołnierzy. Co, nie mam tu żadnego zbrojenia? Przecież mamy tu koszary. O, matko boska, co za banda jełopów. No w Romie, no. Stoją, powinienem móc pozwala na werbunek tego, tego i tego. Widzę. Wysłannik, armię. Mam armię, to jest takie niekonkretne. O, dobrze, technologia się odkryła. Jestem bardzo zadowolony. Teraz trochę wojsko. Czy się odkryła? Nie odkryła się chyba jeszcze. Nie, jeszcze natura. Tak za szybko w to wlazłem. O właśnie, tego nie ustawiłem sobie, żeby werbować te pierdzielone jednostki. Stosunkowo tanie są te jednostki, zaskakująco. Takie koszta? No nie spodziewałem się, doprawdy. Mam łuczników sport, jeszcze może jeden oddział sobie zwerbujemy. Koszt utrzymania też tak widzę nie jest duży. Natomiast tutaj Gdyby dało się postawić wioskę, mi się dałoby. Ten jeden oddział moglibyśmy sobie odpuścić, tak, o jest. No, weź wyleźć teraz tego żołnierza. Nie, jeszcze mam za mało pieniążków. Nawet po odpuszczeniu sobie tego jednego oddziała. No niestety. Odpuścimy sobie jeszcze łuczników, bo ta wioska jest cenniejsza na chwilę obecną. Chyba się nawet willa nazywa. No, ale rolnictwo to jest wioska, to nie ma co się okłamywać. A, to jest bardzo ładna armia. Już solidna armia. Mówię o tej jednostce, nie o liczebności, bo to... Myślałem naszego szpiega teraz tutaj zobaczę, czy nie szukują czegoś na nas przypadkiem. Nie no skąd, co mieli szykować, taka armia tutaj stoi. No i dobrze, napotkano frakcję, jestem szczęśliwy jak cholera. No, mamy tutaj leciutki spadek. Ale to nic, to nic. Podatek jest taki w normie, no nie będę go obniżał, bo to się nie opłacało na dłuższą skalę. Naszym partnerem handlowym jest tylko Syrakuzy, są. Trzeba było jeszcze coś tam poszukać w tej dyplomacji, jakoś to dyplomatycznie ładnie porozwiązywać. Nie no, z Empirem to nie da rady, to jest takie. Umowa handlowa, proszę bardzo. Źle zaczęliśmy w ogóle rozmowę, jeśli chodzi o tą kwestię. Zaoferuję wam 200, niestety budżet mój jest kiepski. A, Macedonia was trzyma pod protektoratem. A to wiele wyjaśnia. Doprawdy. Wiele. Też umiarkowana u tych. No, co ja robię, to chciałem zrobić. Macie w 200, no niestety. Trzeba będzie się tym zająć, gdy będziemy mieli większy budżet. Teraz patrzę, że niestety tego nie zrobimy. Znamy takie powiedzenie znanego mówcy rzymskiego.
Cycerona, nervus belli pecunia. Pieniądz jest nerwem wojny. Odnosząc się do jego słów, stwierdzam, że miał cholerną rację, bo wszystko zależy od pieniądza. Wszystko, w każdym stopniu. Ile będziemy mieli ludzi, jaki będziemy mieli ludzi. Wszystko się wokół tego kręci. Patrzę, Kartagina płynie właśnie do stolicy, co mnie bardzo niepokoi, bo nasza flota jest kiepska. Bo to Rzym. Niestety. Trzeba będzie coś z tym zrobić, bo tak nie może pozostać. Już się te ruchy zrealizowały. Od razu potem zająłem się dyplomacją i podpisałem parę paktów handlowych, które były bardzo ważne i powinny przynieść nam jakiś dochód. No, mamy jakąś armię. Może nie jakąś solidną, no ale jakąś. Znowu przejdziemy tutaj, zobaczymy, jakie siły stacjonują w tym mieście. Bitwa jest z góry wygrana i to nam pokazuje. My stoczymy ją tym razem automatycznie. Taka postawa neutralna, ale jakże skuteczna. Okupujemy tę prowincję. Kolejne oznaczenie dla naszego dowódcy. Wyśmienity wojownik. Sprawdźmy, jaki ma tutaj herby. No, może tak najbardziej pasuje do Rzymu. Już teraz niestety nic nie zrobimy. Ta armia raczej też nic nie zrobi w tym ruchu. A powoli podsuwamy, rozbudowujemy kraj. Bardzo jakże skutecznie. Pokonaliśmy również flotę Kartaginy, tak dla pewności, żeby nic tutaj nie zbroili. Może zwerbujemy jeszcze jednego dowódcę. Kawalerię. Jestem za kawalerią.
No, widzimy taki niewielki kraj. Zobaczę, jak tam się układają nasze stosunki. A nie mamy na razie zbytnio sojuszników. Poziom zadowolenia jest taki, jaki jest. No, rozwój jest dosyć wysoki, to mnie bardzo cieszy. Lecimy następną turę. No, Kartagina pewnie będzie przeprowadzała jakieś ofensywy. Nie po to nam wojny opowiadali, aby teraz siedzieć na dupie i czekać. Chociaż powiem szczerze, po tym poziomie trudności spodziewałem się nieco gorszej sytuacji Rzymu. Naprawdę, spodziewałem się, że w pierwszym roku, czy tam nie wiem, jak to się do końca liczy ten czas, nie zdążymy podbić od razu ziemi, że będziemy się tak bardziej zbroić, organizować. Ja rozumiem, że Rzym jest potężną aglomeracją i to jest potęga, ale spodziewałem się większego wyzwania na chwilę obecną. Bo to, że ja wchodzę bez żadnych strat do miasta, to to jest nic. Mam nadzieję, że wojna z Kartaginą będzie już na wysokim poziomie. Ale pakt o nieagresji. Oczywiście, no, rozwijamy się, tak? Mamy wrogów, musimy dbać o naszych sojuszników. A że oni z nami handlują i mają do nas niesamowicie dobre nastawienie, nie mam zamiaru chwilowo ich podbijać, a wręcz nawet gdy trzeba było, mam zamiar ich obronić. Co się dzieje w naszym szczodrym kraju? No, zwerbowaliśmy pierwszą flotę. No, tutaj coś, ludność się jakoś tak nie podnosi. Trzeba to odbudować. Podniesiemy na chwilę obecną wioskę. I ryby rozbudujemy. Italia. Co w Italii tutaj pisało? Strapiona ludność. To raczej tutaj trzeba było coś kupić, ale dobra. Co tutaj mamy? Wszyscy do sztandaru. Minus 5. Bohater ma już maksymalną liczbę pomocników i przedmiotów. Dodaj do puli. No, rozwijamy się bardzo dobrze. Powinniśmy iść w tym kierunku. Niezadowolenie nam rośnie i na pewno będą rewolty. To jest tak nieuniknione jak wojna.
Idziemy tutaj, już jak mamy taką armię, nie poddamy się przecież na laurach. A niech tutaj rośnie to niezadowolenie, przecież to zwerbowaliśmy, wydaje mi się. Dobrze mi się wydaje. Kolejną armię, którą będziemy teraz rozwijać. Musimy mieć teraz technologie militarne. Aby troszkę się podnieść, przecież Rzym był ogromną potęgą militarną. Coś ta flota mi się nie regeneruje. No, teraz mi się regeneruje. Tutaj raczej już nic nie kupimy, to jest koniec tej tury. Tylko obczaję, czy Kartagina nie wysuwa nam tutaj jakiś posunięć. No, tą flotę chyba rozbiliśmy raz, to drugi raz nie będzie problemu. To moglibyśmy zająć za pewien czas, jak tutaj armia się zrobi. Więc koniec tury. Lecimy dalej. No jest tutaj bardzo dużo różnorodnych krajów, jak widać, których nazw czasami bym nie wymówił. Gra jest ogólnie dobrze odwzorowana, ale tak, tutaj widzę jakieś silne armie mnie podjęły do szturmu. Cholipka. Nie zaryzykuję walki w polu z takimi siłami, jak tutaj widzę na tej mapie. Bo to jest... Nawet mimo wszystko, że to jest Rzym, to nie zaryzykuję otwartej bitwy. Trzeba będzie się dozbroić, z tego co widzę. Chociaż zobaczymy, uderzę, zobaczę, jaki tam będzie nakład siły. Jeśli będziemy w stanie to podbić, to włączymy do siebie kolejny skrawek tych zdrajców rzymskich, wrogów rzymskich, szumowin, motłochów. Nie wiem do końca, kim oni są, ale na pewno nie są moimi przyjaciółmi. I znowu mi naszedł cytat Cycerona, tego wielkiego mówcy rzymskiego. Wrogowie często mówią prawdę, przyjaciele nigdy. Więc to jest akurat jedyny atut wroga, że powie ci prawdę prosto w oczy. No, biedota się rozwija. Inwazja. Pracowano technologię, wykryto naszego... Otrzymaliśmy misję, co pisze Rzym, wieczne miasto dla...
Co tu pisze? Nic tu nie pisze ciekawego. A, chodzi o tą inwazję, tak? Dobra. Zajmiemy się tym. Stać nas przecież. Nie, to wlecimy do miasta w takim razie. Jak nie tak, to tak. Ten problem jakoś trzeba będzie rozwiązać. Zastąp. Tu, tu, tu. Nic ciekawego. Kawaleria. O właśnie, właśnie, właśnie. Poligon. Co ciekawe, co nam daje ten poligon. Na razie postawimy to tylko dwie tury, to nie tak dużo. Jeszcze godzę się na to. Co tam daje? 150 przychodu, minus 2 żywności. To akurat może być te minus 2. Tutaj mieliśmy to odbudować na razie. I tutaj mieliśmy też coś postawić. Niedobrze, niedobrze. Porządek publiczny to jest bardzo zły. Niewiarygodnie zły. Przydałoby się jebnąć to. Trzeba będzie tam wysłać armię. A co wysłać armię? Tu jest armia i bardzo dobrze. Jazda do miasta od razu się zmniejsza. No, to chyba będzie koniec tego pierwszego odcinka Rzymu w Rome 2 Total War. No, z tego co patrzę, nie będzie to aż tak mocno trudna kampania. Odnieśliśmy już pierwsze sukcesy w podbojach. A ostatni pierwszy odcinek zakończę słowami Ex mali eliger minima. Wybierać mniejsze zło. To jest główna polityka w toczeniu wojny. Lajkujcie, subskrybujcie i piszcie, jak wam się podobało.